Wrocław, Salon Jaremko, dział samochodów używanych. I jest tutaj wystawione kilka samochodów. Hyundai Promise, cena brutto sześćdziesiąt pięć osiemset. Hyundai Promise obok siedemdziesiąt dziewięć osiemset. Hyundai Promise obok sto osiem, ceny brutto. Kolejny Promise osiemdziesiąt pięć czterysta. Kona sześćdziesiąt pięć osiemset. Rok produkcji siedemnasty, rejestracji osiemnasty, litr benzyna, manual, przebieg sto dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt dziewięć osiemset. Podobny do tego elektryka, którym jeździłem. Wystawione jeszcze kolejne samochody. Mazda C X pięć, dwa zero benzyna, sto trzydzieści trzy czterysta. Hyundai Tucson sześćdziesiąt dziewięć osiemset, dwa tysiące siedemnasty. Mazda Sky Energy dwa tysiące osiemnasty, osiemdziesiąt siedem dwieście. Mały ścigacz M X pięć czterdzieści osiem osiemset Mazda. Seat Leon siedemdziesiąt jeden sześćset dwa tysiące dziewiętnasty. Kolejna Mazda trójka siedemdziesiąt cztery dziewięćset automat. Kolejna Mazda, ceny nie widać. Seat Leon siedemdziesiąt cztery sześćset. Fordzik się trafił, sześćdziesiąt sześć osiemset. Focusik dwa dziewiętnaście.
No i jest jeszcze tutaj na placu zaparkowanych albo wystawionych Szkody naprawa, a więc Szkody całkowite. I tak wygląda salon Hyundai'a Jaremko we Wrocławiu w dniu siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego, godziny około południowe, trzynasta czternasta. Dziękuję za uwagę.